Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Każda sekunda spędzona z tobą sprawia, że czuję, że jesteś tą jedyną osobą.
O tobie myślę, oglądam twoje zdjęcia. Nie mogę się pozbierać, znaleźć sobie miejsca.
Wspominam każdą chwilę, kiedy ją widziałem.
A jak się nie znaliśmy, chłodno ją mijałem.
Wiem, zachowywałem się jak dzieciak.
Tak, przy kumplach, zgrywanie twardziela.
Ale dziś jestem z tobą i nieważne, co inni robią. Nie obchodzi mnie, co o nas myślą. Liczy się to, że jesteś blisko. Dla ciebie tylko status dostępny, dla innych offline jestem zajęty. Pozdro kumple, pamiętajcie to zdanie. Kocham dziewczynę, ona jest na pierwszym planie. Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Jesteś wieczna, jak anioł.
Liczę czas ku kolejnym spotkaniom.
Dwa tygodnie, tydzień, doba, dziesięć minut.
Gdy cię nie ma, całe życie jest na minus.
Gdy cię nie ma, nie chce mi się nawet wstawać.
Gdy cię nie ma, nic się nie układa.
Kiedy nie ma ciebie, cisza mnie uśmierca. Ale gdy przychodzisz, wraca akcja serca. Tylko z tobą mogę żyć, tylko z tobą pragnę być. Może czasem nie byliśmy szczerzy, ale uczuć błędami się nie mierzy. Są chwile, gdy cię nie rozumiem. Podnoszę głos i wciąż tego żałuję. Wiem, jak ważni dla siebie jesteśmy. Za dziewczyny, panowie, toast wznieśmy. Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Pamiętaj, kobietę musisz kochać i szanować.
A jak nie masz humoru, to się musisz opanować.
Ty jesteś silny, ty ją poprowadź, będzie ci wierna.
Ona subtelna,
Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną. Tylko ja i moja dziewczyna. Moje życie tu się kończy i zaczyna. Czasem nie ma najlepszego nastroju, ale to tylko chwilę bez odbioru. Tylko ja i moja kobieta. Chyba czas na kolację przy świecach. Choć od rana udaję obrażoną, i tak wiem, że będzie moją żoną.